Witam serdecznie na kolejnej lekcji. Ostatnio w komentarzu znowu zostałem skrytykowany przez mojego najgorliwszego subskrybenta, że moje ostatnie miesiące to są kopie, powtarzam, kopie lekcji tego z Ameryki. No, no jak mniemam, miał na myśli Dave'a z Ameryki. Więc oto kolejna kopia. No, a tak na poważnie to było rzeczywiście kilka lekcji, ale to nie były kopie, tylko pewne, mm, pewna korekta tego, co mówi Dave. I oto będzie kolejna korekta. Dave znowu się myli. To znaczy Dave podaje za wymowę tutaj wzorcową tylko jedną, czyli tą, co on zna. I Dave po prostu się myli, gdyż są dwie wymowy, albo nawet trzy. I teraz słuchajcie, w szkołach rzeczywiście podajemy jedną wymowę. Taką wzorcową, brytyjską, jaką podaje Longman. I ja też taką jedną podaję, żeby potem ktoś nie zarzucił, a co, kto cię, chłopie, nauczył takiej wymowy? Bo polscy nauczyciele jakby, nauczyciele jakby oczekują jednej wymowy. Może włączę Longmana. Czy Dave przy okazji dobrze mówił, że tą, tą, uważamy na tą końcówkę, że to nie jest żaden table, czyli stół, tylko table. To skracamy maksymalnie. Ale mi chodzi o ten środek. Oto powiedzmy tutaj fort. Jak to czytać? I rzeczywiście w tej wzorcowej wymowie ten środek, słuchajcie, tutaj zupełnie kasujemy. Kasujemy o i ry. Jest od razu f i ty, czyli uncomfort, uncomfort. I takiej wymowy oczekujemy. Uncomfortable. No i to mamy napisane. Uncomf, widzicie? F i ty jest od razu. Uncomfortable. I takiej, tak jak mówię, takiej wymowy jakby ja uczę i takiej wymowy oczekujemy na przykład na maturze. Ale zobaczcie, w wersji brytyjskiej jest też druga opcja. Między f a ty wkładamy schwa. Uncomfortable. Czyli tutaj nic, uncomfort, a tu uncomfortable. Uncomfortable. Takie słyszymy delikatne, krótkie e. A teraz zobaczcie na wymowę amerykańską i macie też dwie opcje. Albo od razu fyty i David, Dave twierdzi, że tylko taka jest opcja, albo uwaga, też jest schwa i jeszcze ry. Czyli wyjdzie nam uncomfortable, uncomfortable. I taka wymowa, słuchajcie, naprawdę jest też poprawna i Dave się myli. Tu macie kolejny słownik American English i proszę bardzo, tu od razu fyty, uncomfortable, a tu macie między fy a ty ery, uncomfortable, uncomfortable, tu uncomfortable, a tu uncomfortable.
I oczywiście nie będę gołosłowny, pokażę wam to na różnych przykładach. Wielu z was kojarzy ten serwis i z niego korzysta. Tu macie wymowę. Cztery przykłady, dwie brytyjskie i dwie amerykańskie. I właśnie raz jest F T razem, a raz jest rozdzielony. Najpierw brytyjskie.
Uncomfortable. Uncomfortable.
Uncomfortable, uncomfortable.
No i słychać wyraźnie, że ten mężczyzna z United Kingdom wcisnął tam szłe. A teraz American English.
Uncomfortable. Uncomfortable.
Uncomfortable.
No i słychać wyraźnie, że druga pani czyta fyty, a ta pierwsza wcisnęła tam
Uncomfortable.
e i ry.
Uncomfortable.
Uncomfortable.
Okej, podam wam dalsze przykłady. Tu na przykład ta Amerykanka czyta jakby w ten sposób standardowy, posłuchajcie.
To speak for those that cannot speak for themselves. Uncomfortable.
No, tutaj było f, f i od razu ty, czyli nic nie wcisnęła między te dwa dźwięki. Kolejny przykład.
I, I need to talk to you about something, and, and I don't want to bring up something that's awkward or that will make you feel uncomfortable.
No i tym razem też był taki sposób, sposób standardowy. Jeszcze raz.
Bring up something that's awkward or that will make you feel uncomfortable.
Okej. No i teraz mój ulubiony kanał Mad English T V. Posłuchajcie, jak Mad wymawia to słowo.
Really nice, but at the same time, I don't like places like this. I feel a little bit uncomfortable because,
No i wyraźnie Mark wciska e i szłe między f a ty. Uncomfortable. Jeszcze raz.
yeah, you know, it's a really nice place. I, I like places like this, but at the same time, I don't like places like this. I feel a little bit uncomfortable because
I tu kolejny przykład, gdzie pan wciśnie e i ry, znaczy e szłe i ry między f a ty.
Mediators, and, and they all became very uncomfortable, <laughs> you know.
Okej. I kolejny przykład, gdzie będziemy mieć szłe i ry wciśniętą.
Doesn't mean that you're uncomfortable, that you
I jeszcze raz.
energy efficiency. Doesn't mean that you're uncomfortable, that you
I kolejny przykład. Pani zapyta się tej pani, jak się czuła, a ona na to.
How did it make you feel? Maybe a little uncomfortable.
Okay. How did it make you feel? Maybe a little uncomfortable.
Accelerate the rate of change in a way that is, is a bit uncomfortable for us. In a way that is, is a bit uncomfortable for us.
No nie wiem, czy wy to słyszycie wyraźnie, ale ten pan również wcisnął szłe i ry między f a ty. I kolejny przykład.
And every thread in my body, every blood vessel and so on was begging me, go talk, go talk, feeling so uncomfortable. Go talk, go talk, feeling so uncomfortable.
No i na koniec jeszcze jeden przykład ze słownika, wersja amerykańska. Posłuchajcie, jak pan czyta.
Uncomfortable, uncomfortable,
Przecież wyraźnie wciska znowu szłe i ry między f a ty. Chociaż w wymowie tutaj mamy U K, właśnie nie ma f ty. Amerykański, amerykański z południa tutaj nie ma.
Uncomfortable. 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 Uncomfortable.
uncomfortable, uncomfortable.
Chyba wystarczająco dużo przykładów, żeby pokazać wam, że to, co mówię, to nie wyssałem z palca, tylko tak po prostu jest. Natomiast mimo wszystko proponuję wam jedną wersję, zwłaszcza ci, co będą zdawać egzaminy i tak dalej. Używajcie tej standardowej wymowy, bo jak widać, skoro tamten native twierdził, że jest jedna wymowa, to co dopiero wasi polscy nauczyciele. Oni oczekują tej jednej wymowy. Więc jeżeli będziecie jak, na jakimkolwiek egzaminie, mówcie uncomfortable i tyle. Czyli nie wkładajcie tam ani szły, samej szły, która jest możliwa, i nie wkładajcie też E R, żeby wam ktoś nie, nie zarzucił, że robicie błąd w wymowie. Trzymajcie się.